Dobra.
Cholera, do sklepu nie zdążę dzisiaj, jutro jest komunizm w kraju.
<clears throat> Inżynier. Cyk, cyk, cyk. Zaczynamy. Inżynier, inżynier, inżynier. Tiruriru, inżynier. Fix. Fix. O. Kto zabił? Kto zabił?
Na moich oczach wbił kosę w Patmaza.
Przepraszam jeszcze chwila. Czy to jest laścik, tak? To jest laścik?
To jest laścik.
To ja uciekam w takim razie.
Trzymaj się, papa. No to... Nie no, bo no, światła się nie wyłączyły do końca.
Nie, no, pyknąłem killa byle gdzie, bo chcę do sklepu iść.
A, no to walimy go.
My bad, my bad.
Szybciutko z nim, lecimy.
A to nie jest Jester?
Ciutko. Nie no, co?
nie, Zabij.
Ale dobrze, że Patmaza grab, nie?
Widziałem.
Kisa homies za tego Patmaza.
I to jeszcze burmistrz nawet wleciał. Dobra, lecimy dalej. No i co? Mamy jednego killa. Łatwa sprawa, no. Łatwiutko czat. A że znowu ten. Dobra, niech oni to naprawią teraz. Nie ma sensu tego wyłączać. Trzeba, po prostu jest póki co kill cooldown. Więc nie ma sensu tego wyłączać jako ten. Ja to sobie po prostu pójdę. I to wyłączę, znaczy włączę światło. Zostawię sobie to na później. Dobra. Mhm. Moja ulubiona klasa? Nie wiem, jaka jest w sumie moja ulubiona klasa. Nie myślałem jakoś super o tym. Oho. Cofanko. To było gdzieś tu. Nie, to nie było to. To było na dole. W takim razie. Dobra, mamy to. Oho, kamuflaż. Idziemy do specimena. Moja ulubiona klasa to jest chyba... O, nie mam pojęcia szczerze. Ciężko mi powiedzieć. Nie myślałem jakoś. Glitch? Glitch nie jest wcale... Znaczy, no jest ciekawy glitch. Ma naprawdę fajne opcje. Ale arsonista jest dla mnie mega kurde fajny. Okay.
Ej, dobra, zanim ktoś zacznie krzyczeć, strasznie pojebany.
Wiemy.
Szedłem pomiędzy, kurczę, moment, mapa Polus.
<laughs>
Szedłem pomiędzy, o kurwa, po hiszpańsku. Szedłem pomiędzy Office'em i komsami.
Spokojnie.
Szedłem pomiędzy Office'em i komsami. Nie widziałem ciała, miałem przycisk.
A to nie jest takie dziwne, no ciemno było.
Nie, ja miałem światło full.
A, czyli ty masz torcza.
No,
albo nie, no, nie wie, że ma glitcha albo coś.
No albo nie, właśnie jakimś impostorem.
Nie no, przecież nie było światło wyłączone.
No było wyłączone. Na początku.
Co jest kurwa? No nie, ja mówię, pod koniec rundy
No nie było światło włączone pod koniec rundy.
Ej, ja żyję czy nie żyję? Pytanie do was.
Ty diabeł żyjesz?
Żyję, dobra. Bo u mnie Sadowski żyje, ja nie żyję.
Nie no dobra, naprawdę, przysięgam, że nie widziałem ciała i podszedłem bliżej do ściany ofisu.
Jester play, imo.
No.
Nie, kurwa.
Nie no.
Mnie chłop kurwa stresuje.
Ja już się naprawdę teraz jestem zestresowany, bo nie dość, że gram jak jest jester, to jeszcze nim kurde nie jestem, no nie? Dobra, nie widziałem ciała, ale zgłosiłem je dosłownie. Jest pomiędzy ofisem a komsami i nie ma go. I no nie wiem, wydawało mi się, że światło jest on.
A Lil Cookie jest w labach na pewno, bo go zostawiałem chwilę wcześniej.
I tam był też diabeł.
Nie, wiesz co, Ryan, on już wychodził z tych labów.
O, tam był?
Gdzie wychodził?
Lewo.
No, diabeł.
Nie, nie mówisz
Ja byłem? Gdzie byłem?
W sensie on podbiegł,
Wychodziłeś z labów tak z 15 sekund temu.
Nie wiem dokładnie, gdzie wychodził. Ryan, bo on podbiegł na skana i on tam podbiegł, to ja poszedłem się zeskanować, to on poszedł, to ja bym nie sprawdzał, to ja by kliknął spację, zobaczyć, czy ma waiting for Mandzio i wybiegł w lewo.
Diabeł? Nie, diabeł siedział praktycznie całą rundę w adminie ze mną.
To już wam mówię, jak się wybiegł.
Ale może spierdzielił do specimena.
Czarny, różowy, żółty, pomarańczowy i AB, wszyscy byli med specimen. Na samym końcu AB wracał. Jeżeli <laughs> mówicie dobrze, to najprawdopodobniej Cookie zginął od AB'ego.
Nie wracałem, tylko cofnął się czas.
Czerwony, znaczy różowy, żółty i czarny. Tam jest morderca Sadowskiego.
A my chcemy wygłosowywać na 100%?
Dzięki H2PMNL za suba.
Ponieważ już tego.
tak, Tak.
Nie, jest jeden ten.
No ale możemy mieć glitcha jeszcze.
No, powiem tak, diabeł, ja mnie cofnęło, bo Time Lord mnie cofnął po prostu.
A tu dwie osoby.
Dlatego to by się wydawało, że ja się cofnąłem, a ja tylko jakby mnie cofnęło i wróciłem do tego specimena.
Kurwa, no nie no, jest ostatnie 10 sekund. Ja nie wiem, czy ja bezpiecznie nie chcę wygłosować.
Wydaje mi się, że Mandzio i Bartoszek mogą być podwójkiem impostorem.
No, za głos.
Okej, a że na mnie głosujecie? Miło z waszej strony.
Nie denerwuj się tak, Jesterze.
Nie jestem jesterem.
Ja im dupę ratuję, a ci chcą mnie wygłosować. Dobra, idziemy to naprawić.
Ale to mi daje do myślenia, jaki muszę być debilem, że ktoś mówi, że jestem jesterem, nie będąc jesterem.
O której jutro live? Co do jutrzejszego live'a, jutro zaczynam koło 13 i lecimy sobie 3 godziny normalnie streama, 13-16. A potem możliwe, że wieczorem będzie Among, ale zobaczymy. Czy nie wiem, czy dzisiaj będę na Amongu wieczorem po prostu. Znaczy jutro, jakby, czy będę wieczorem na Amongu. No ale na pewno będzie stream 13-16 jakoś, 3 godziny jakiś taki. Dobra. Okej, cofnięty czas.
Co się stało?
A my widzę, że mamy ogara inżyniera, który nie marnuje tego na światła, tylko naprawia później. To +1 dla inżyniera, dobra robota.
Okej,
Nie mam problemu, Mandzio.
Znaczy ja ogólnie po prostu wcisnąłem przycisk, bo poszła duża sekwencja i stwierdziłem, że jesteśmy zbyt ryzykownym
AB, <clears throat> kto był z tobą?
Jest dwóch impo?
etapie.
To był ze mną?
No.
Lewus chyba był ze mną.
No to
generalnie ja mogę powiedzieć, że Ryan i Bartek są czyści.
No to wychodzi na to, że Mandzio jest...
No ja chciałem Mandzia właśnie wywalić.
No na pewno to nie jest Lewus w tym momencie, mi się wydaje. No jak on był na Weaponsach...
Ja mogę powiedzieć, że ja paliwko robiłem po tym, jak się minąłem tam przez chwilę przy elektryku.
Nie no Mandzio, ty jak jesteś impostorem, to zawsze robisz paliwko. Już zauważyłem.
Ale to jest metagaming.
Ale to jest metagaming.
Ryan, Bartosz, wy się potwierdzacie?
Paliwko, Ryan, no ja zostawiam sobie paliwko na sam koniec, bo inaczej się zdycha na paliwko, a później już nikt tam nie wchodzi.
Dobra, ale ogarnijmy. Wy się potwierdzacie, Ryan, Bartosz? Czy nie?
Ja potwierdzam na pewno AB, a AB mówił, że potwierdza Lewusa, no to ty, znaczy sorry, bo w trójkę w weaponsach byliśmy.
No tak.
Ja jako pierwszy ją
Ja byłem teraz w specimenie.
No tak, to prawda. A Ryana jesteśmy W specimenie.
Czyli zostaje.
No to zgłosiłeś przycisk.
Dobra, Tylko moment, to wtedy wychodzi, że kto jest inżynierem? Ryan, tak?
Ja jestem inżynierem.
Ja nie jestem inżynierem.
Okej, no to AB potwierdzam, że może być inżynierem. Na pewno jest clearem. A w tym momencie Mandzio wydaje się być susem i Lewu, i Ryan.
Ja mam fajną rolę, tylko że ja nie mam ważnych informacji dla was.
Nie, Ryan jest na pewno safe. Ryan jest na pewno safe.
No to skąd to wiesz?
Mam info od ptaszka.
O! Ja powiem tak, no
No jeśli ty potwierdzasz Ryana, ja mogę ciebie potwierdzić.
Ja potwierdzam Ryana i Bartka.
Mi zostały dwa taski i będę wiedział, kto jest impostorem.
Dobra, robimy Mandzia.
Nie robi... Kurwy wy!
<laughs>
Nienawidzę was, no kurwa, Graf zabija przy 10 osobach!
Ej, no nie, no Anaki! Anaki miałeś Mandzio, bo grałeś sam.
Ja wiem, a nie zdążyłem zabić, bo już odbiegłem za daleko i Graf strzelił, a ja nie zdążyłem strzelić od razu.
To jakbyś mnie nie zabił, to i tak ja bym cię wypuszował.
Nie robić kontentu tylko.
No to lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy. No to co? Tiruriru, idziemy sobie tutaj. Jubudubu. Co? Co? O ty gnojaro, wstrętna. A walnąć cię wpadka? Ale ją walnę. Kurde.
Co to było?
Dobra, wpadka mnie walnęła i mnie wskrzesił ktoś.
Ej,
Walił wpadkę.
Tak, ktoś miał dedówę na medyku, ale wstał.
Ja miałem DW.
Wszyscy tam stali.
Jak stary wstał.
Ja podbiegłam i padało jakieś ciało, więc ja
Aha, ktoś tam posprzątał jeszcze.
W AB'ego i AB padł!
Aha.
Ja nie zginęłam! I ktoś go wskrzesił!
Mandzio też, Mandzio też.
Gówno, jesteś impostorką! I tyle.
Guzik stał obok jakby.
Nie no, Mandzio po prostu umarł. Ktoś się go zabił i schował.
Ale on nie, On tam zginął.
I ktoś go schował.
Chyba. A, schował go, tak?
Schował go ktoś.
Ale tam w ogóle trzy ciała były.
Tak, było ciało, ale nagle zniknął mi przycisk report.
Dobra,
Przy latarni.
Możecie najpierw, ale wyrzućcie potem AB'ego.
Przy teleskopie.
Kto był w medzie?
Ja byłem.
Ja.
Nexe, AB, Guzik, Graf, kto jeszcze?
Ja byłem.
Blaki, kto jeszcze?
No ja.
I wpadka.
I Mandzio.
Czyli poczekaj, czyli tylko mnie i Diabełka nie było w labie, tak?
No. A jesteście czyści.
Dobra, to teraz Diabełek, słuchaj. Oboje jesteśmy czyści, bo w medzie mamy tak, dwóch impostorów, Janitora w tym i mamy wpadkę, która mówi, że jest szeryfem i oskarży AB'ego, więc AB może być glitcherem albo impo.
Ja jestem czysty.
Ale ona jest walonym impostorem. Walnęło mnie.
Na to. Możemy skipnąć, możemy zagłosować na AB'ego, ewentualnie...
Czemu na mnie? Ona mnie walnęła, no!
Co wpadka znowu zrobi?
Walnęła mnie, altruista mnie wskrzesił i chcecie mnie wyrzucić, no wytyfy?
Dobra, to
Ja powiem tak, nie lubię słodkiego, wywalmy
Nie wiem, co się stało, bo miałem...
Nie, no nie mogę.
Dobrze.
Eybi, masz słabą obronę, chodzi o to, że tam było parę osób i było ciało, było ciemno, ale było parę osób i ja po prostu strzeliłam w Eybiego, który stał najbliżej tego ciała.
Dobra, tak.
Tak, no i akurat było pięć osób w jednym miejscu, akurat sobie strzeliłaś we mnie, tak o.
Dobrze. Cisza, cisza, uwaga. Dobra, teraz tak, wpadka koluje ze szeryfem, a więc tak, wpadka. W jakim miejscu kropnęłaś Eybiego? Lokalizacja. Przy temperaturze?
Przy temperaturze trzy osoby stały i mnie tam walnęła.
Guzik stał przy tempie.
A ciało skąd zniknęło? Ktoś może
Też na temperaturze zniknęło.
Pod teleskopem ja stałem, miałem przycisk report.
A gdzie te ciała w ogóle były? Bo ja nie
Dobra.
Więc być może lewo od stołu.
Dobra.
Znikało na moich oczach.
Teraz tak, Graf jest teleskop, więc nie mógł schować, to kto był jeszcze na temperaturze?
padało na moich oczach.
Była wpadka, AB
Ja byłem.
Guzik.
i Guzik.
Guzik.
Tak, my w trójkę byliśmy. O, tam był AB i Guzik, padało ciało i ja dobiegłam, zobaczyłam, że ciało się sprząta i strzeliłam w losową osobę, strzeliłam akurat w Eybiego, nie w Guzika, mimo że chciałam w Guzika.
Ja byłem na rakietce.
Ja mówię, że byłem jeszcze tam, ale miałem to z okienko z taskiem otwarte i ja w ogóle nic nie wiedziałem, co się tam stało.
A które? Jakiego taska robiłeś?
Z temperaturką, stałem tam z wami.
Czyli też jesteś na temperaturce.
No mówię, że stałem tam na temperaturce.
Okej,
Czyli no to aż tak nie widziałam, no.
Czyli AB, Guzik,
Dobra.
Osoby, no.
AB, Guzik, Blaki podejrzani o Janitora, Graf wychodzi na to, że jest czysty i zostaje lokalizacja Nexa.
Mitrix, jestem czysty i jestem podwójnie czysty po tej rozmowie.
Aha. Nie, no naprawdę zostałem wskrzeszony po to, żeby zostać wyrzuconym w tym momencie, to jest jakiś dramat.
Nie wiem, przykro mi, ale no niestety.
Ja pierdzielę, no nie mogę.
O, dobra piosenka.
No nie mogę. To jest dramat, kurwa. Tak się nie da. To za pepega. Ja pierdzielę. Ale dramat, no nie mogę.
I argument kurna diabeła, nie lubię słodkiego, dlatego go wyrzucimy. <laughs> Super. Kozak argumenty.
Zabiłeś Matrixa, tak?
Si.
Okay.
A, lecimy! Kapuś, kapuś, kapuś. Ile questów obok siebie. Idealnie! A, to już czas, to już pora sprzedać impostora. Dobra, lecimy! Jazda! No to jazda. Cyk, cyk, cyk. Robimy to. Speedrun, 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 speedrun. Speedrun. Jazda, jazda, jazda. Nie ma czasu. Cyk. Oho. Nie wstał. Szybko. O nie, nie zdążyłem.
No dawaj. Co tam będziesz mówił, Mandzioka? Najgorszy sort człowieka.
Słucham? No przepraszam, ale nie możesz diabeł niczego powiedzieć, sorry.
A nie, Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Wiesz, co się stało? No jak? Nie, co nie mogę powiedzieć? Dałem ci shielda, Ruro, a później wbiłeś mi nóż w plecy.
Miałem shielda, tak, to prawda, diabeł, i go straciłem i od razu
No,
Bo mnie zabiłeś.
jak go... Nie, diabeł, nie, diabeł, nie zabiłem cię. Czy widziałeś animację, że żółte ciało cię zabija?
Moda na sukces.
Nie zabiłem cię. Pobiegłem.
Tak, widziałem animację, gdy żółte ciało w czapce i okularach wbiło mi nóż w plecy.
Diabeł, pobiegłem od razu i mogą mnie potwierdzić dwie osoby. Pobiegłem od razu na przycisk i go wcisnąłem. I dlaczego bym wciskał przycisk, skoro to ja bym cię zabił?
Słuchajcie.
Wcisnął.
Nawet diabeł.
I nie pobiegłeś od razu, bo pierwsza sytuacja była taka, że podbiegłeś do stołu, czekałeś przy stole, Time Lord się znowu cofnął i dopiero podbiegłeś do stołu i dopiero wcisnąłeś przycisk.
gdzie? Diabeł, w takim razie ci się buguje Time Lord, bo ja ciebie nie widziałem.
Dobra, no Mandzio wbił mi kosę w żebra, gdzie jak mu dałem Medykiem, dałem mu medykiem tarczę.
Wcisnąłem normalny przycisk. Nie zabiłem diabła. Nie zabiłem diabła.
Co z tym zrobicie?
Nie zabiłem diabła, minąłem dwie osoby, minąłem Eybiego, który był na Witalsach.
Ale masz tarczę.
Nie, nie mam tarczy.
Ale w sensie...
Znikła mi tarcza, bo...
A, to...
Mandzio też już nie ma tarczy, bo Time Lord cofnął.
Był tam AB, byłem ja i diabeł i Mandzio.
Tak, nie mam tarczy i po tym jak diabeł się zrespił, nie dostałem tarczy z powrotem.
Ale miałeś tarczę?
Miałem tarczę, tak.
Dobra, to jaka była przyczyna teraz tego przycisku?
Ale nie zabiłem diabła. Przyczyna przycisku była taka, że zniknęła mi tarcza.
Aha.
Spojrzałem na admina, tam zobaczyłem grafa, który był na adminie, ale nie zobaczyłem nigdzie takiego...
Ja byłem na Witalsach.
Tak, no mówiłem to eybi wcześniej.
Albo mnie Time Lord... Nie, Time Lord to nie mógł być, to musiał być w takim razie jedna z osób. Przecież Time Lord był zaraz później użyty. To był altruista, Mandzio wbił mi kosę w plecy na medyku. No mówię wam, że mi shield przecież. Dałem Mandziowi shielda, shield mu zszedł i teraz udaje, że wcisnął.
Diabeł, nie zabiłem cię, proszę cię, no chłopie, błagam cię.
Przecież... Mandzio, no proszę cię, no gościu, najgorszą rurę zrobiłeś.
Błagam cię, błagam cię, diabeł, nie.
Dobra, czy ktoś jest
Nie, no zrobiłeś najgorszą
Diabeł, naprawdę,
w medzie? Czy ktoś
rurę, dlatego
diabeł,
jest w medzie, żeby
wylatujesz.
proszę cię.
potwierdzić ciało?
Ja zaskipuję.
Żeby kogoś.
Proszę o skipa tego, naprawdę. Proszę, nie odwalajmy PPG.
Bo Time Lord przed chwilą był przy przycisku, faktycznie.
Nie, odwalanie PPG teraz to wy odwalacie,
Więc musiał być altruista.
Nie ma żadnego odwalania PPG, naprawdę uspokój się.
bo to było najgorsze chamstwo.
Musiałem słuchawki podłączyć, po prostu, dlatego był dźwięk z Windowsa. Dobra, speedrun, speedrun. Nie ma czasu. Nie ma czasu, czat. Lecimy. Nie ma czasu na wyjaśnienia. Zostały mi 5 tasków. Speedrun, speedrun. Są kabelki, nie ma kabelków. Dobra. Jazda. O nie, no, że Simon Says. Jezu, gorszego taska się nie dało. Jezu. Na kapusia jakieś testy na mądrość. No jeszcze mnie cofają. No nie mogę.
Chciałem powiedzieć, że odwaliłem Mandzia.
Oho.
Dziękuję.
I claimuję szeryfa.
To...
Stwierdziłem, że tutaj się tak kłócą chłopaki, że strzelę w Mandzia, jak zginę, to zginę. I no.
Dobra, no to skip.
Diabeł jest
To ja w sumie już mi się nie chce prowadzić dyskusji.
A ja chciałem powiedzieć, że ja jestem szeryfem i to ja zabiłem Mandzia.
Jesterem brzmi.
Ja jestem szeryfem i to ja zabiłam Mandzia.
Nie, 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 to ja strzeliłem do diabeła.
Dobra, skip, żebym mógł was wszyscy podpalić jeszcze.
Tak by the way, władca czasu myślałem, że odrodzi mi Mandzia i się przestraszyłem już, ale zatrzymałem się na jego...
Nie, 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 to działa w jedną stronę.
To?
Może odrodzić moich przeciwników, ale nie może odrodzić mnie. Nigdy.
A,
Zawsze jest o pół sekundy za późno.
Nigdy.
To prawda, to jest plus jeden.
Pamiętam Mandzio, jak timer cię po prostu pominął raz.
Dobra. Lecimy, no kurna, znowu muszę biegać do specimena po to, żeby zrobić jedną sekcję kombinacji, no. No nie, no co za głupia myszka, no nie! Zepsułem. Myszka mi nie zadziałała, wziąłem w lewo i kliknęło mi to. No nie da się. No nie, jeszcze mi cofa, no! Przestań mnie prześladować! No co jest?
Nic, jakby gra był chyba jesterem, Zabiłem go i...
Nie, no nie mogę!
Oho, wszystkich zabijasz, Blaki.
Nie no, <laughs> to bo szeryf Zabić.
Co to ma być?
Możesz arsonistę, jestera.
A Graf grał szeryfa.
Nie, a potem powiedział, że musi jeszcze wszystkich podpalić.
Że sobie żartował.
No był jakimś pajacem, no także co.
Nie wiem, cringe runda, więc
No nie mogę.
No, ja też skipuję na Blakim.
Spoko.
Nie, no nie mogę.
O, czyli jest jeszcze jakiś jeden impostor rzeczywiście.
To ja, to ja.
To guzik.
Przyznał się.
To idź tam, Guzika.
Walić go.
Idź do guzika. Weź go przypilnuj, Blaki.
No dawaj.
Ja pierdzielę, no nie mogę. Co to ma być? Ja trzeci raz zrobić tego taska. Time Lord zawsze mi cofa na ostatnio.
Nie mogę z tym Time Lordem, do wywalenia! No i od początku. Zróbcie mi jeszcze głupszą kombinację, żebym na pewno wiedział, co mam klikać. Jeszcze teraz powinien przyjść i mnie zabić. No dało się! Mamy to, czat! Za trzecim razem! No! <laughs> Ja powinna mi taska cofnąć. To by było zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Kto to wbiegał? A, debileu. No dobra. Lecimy! Jeszcze dwa, jeszcze trzy raczej. Ło, ło, ło. Jazda! No to co? Uploadzik. Cyk. Ale sprzedam wszystkich, sprzedam wszystkich! Tak o! No nie. Nie cofać mi czasu! Ale ich wszystkich sprzedam. Najpierw butle. Cyk. Cyk. A! Sprzedać, sprzedać! Dobrze. Sprzedać! Szybko! Otwierać! Sprzedać, sprzedać, sprzedać! No nie! No nie zdążyłem!
Nice, Blaki.
No nie.
Ty, Mandzio, co ty odwaliłeś w ogóle w tej rundzie?
Ale te 4 robię.
Ja byłem impostorem jakby co w ogóle.
Tak?
Tak, udawałem Jestera, to tak dobrze działa.
Ajajaj.
W ogóle to ja ci
to... Ekipo, kocham.
A kto? A Arzonis
Nie da się, nie da się grać, będąc kurwa youtuberem w tę grę.
Mandzio, jeszcze raz się spytam, co ty